Ej, wyjebie z meczu. Co to znaczy? Dostanę minus elo? Wyjebie z meczu, ej. <laughs>
Nice.
Nice.
Yeah.
Oj, zaj...
Kur...
Oj.
Aha.
Ej, wszedł mi donat.
Ej, ja to tak z***łem, że dobra. Bo... Oh my god, fuck. Kurwa, jakie full auto z Digla. <laughs> Kurwa, stoję wcelowany, debilu z***any. Zwy... kurwa, nie gram z tobą, wyje... Kurwa, jak masz tak robić. Stoję wcelowany, on mi kurwa na ty kurwa rzuca, debil jeba. Ale mnie wkur...
Może se robić.
Tutaj gość
Spier... Idź tego kurwa bijaj teraz.
plantuje.
W chuj mam, wypier... kurwa. Ja nie, ja zostaję na respie, mam.
Na paka.
No i dobrze, kurwa.
Dobra. Ładnie. Nice real. Mm.
Widzowie, ja śpię i na drugi dzień moja mi mówi, coś, coś tak łapami machał, kurwa, w nocy. I coś tam żeś gadał pod nosem. A ja fliki napisałem, kurwa, widzowie. My młody, grupi, proste. Nie kumatą, a ona przyjdzie z tatą, a za nimi prokurator. Ile mają lat, szachmat? La, to jak chcesz być synu, to płacz i licz, ale nie tykaj oliwki, choćby bardzo tego chciała. Błędne myślenie, chłopie, i co do cala, co ty byś nie zrobił, ona z ciebie zrobi wała. Robić lubi lot, zna się na samochodach, po ostatniej